Pam, param, pam, pam, pam. <clears throat> Wyzerowałem licznik? Wyzerowałem licznik, super. Jedziemy, lecimy, lecimy, moi drodzy. Lecimy, moi drodzy, dzisiaj do Gliwic. Do Gliwic? Gliwice to były, czy Zabrze to było? Już teraz nie pamiętam. To było chyba coś na pograniczu. Wydaje mi się, że to są Gliwice. A lecimy sobie dzisiaj do szkoły jazdy, do Darka i Natalii. Troszeczkę pooglądać, jak Natalia sobie radzi. A z tego co wiem, radzi sobie bardzo dobrze. To są jej już któreś jazdy z kolei, także sami zobaczycie. Jestem w Tworogu, mam 17 minut do celu, 7:26 na miejscu, dobra. Bo miałem być 20 po, to trzeba się trochę sprężyć. No i słuchajcie, tak jak wspominałem, to są już któreś jazdy z kolei Natalii, radzi sobie podobno bardzo dobrze, bo nie miałem okazji zobaczyć na żywo, ale według tego, co Darek opowiadał, to idzie jej super. A jak jej szło pierwszy raz? No właśnie, na pierwszych jazdach na placu manewrowym Darek wszystko nagrywał, nie było mnie tam. Użyczył mi nagrania, także zanim tam dojadę, zobaczycie nagrania z dnia, w którym Natalia zaczęła prawko, zaczęła plac manewrowy, można powiedzieć. Zobaczycie teraz, jak sobie radziła. Także zostawiam was teraz z Darkiem i z Natalią. No i życzę wam miłego oglądania. Widzimy się za chwilę.
Siemano widzowie, rozpoczynamy dla was ciekawą w sumie serię. Ta oto pani dzisiaj przyjechała na egzamin. Jesteśmy w Wordzie w Rybniku. Przyjechaliśmy na egzamin teoretyczny. Uda ci się? Chcesz coś powiedzieć?
Nie, ja mam stresa.
Natalka się strasznie stresuje, ale no w sumie szło jej dobrze. Zobaczymy, okaże się. Ja się mega cieszę, bo będziemy jeździć we dwóch. <laughs> No co, ty się też chyba cieszysz.
Tak, tylko ja chcę mieć tą teorię za sobą.
<laughs> No teoria to jest jedno, później trzeba będzie jeszcze praktykę ogarnąć. Ja specjalnie dzisiaj urwałem się z pracy, żeby tylko towarzyszyć tej pięknej pani. <laughs> Za 15 minut mamy egzamin, więc no to za pół godziny.
15 po.
Za pół godziny mamy egzamin, idziemy tam rzucić oczkiem do biura, jak to wszystko wygląda, zgłosić się i przyjdziemy do was chyba z werdyktem, co nie?
No chyba tak. Dobra, kończmy, bo mnie już brzuch boli, jak tak myślimy.
One eternity later.
<laughs> Dobra, nie ma się co śmiać. Natalka zdała za drugim razem, dlatego nie macie kontynuacji spod Wordu, bo w Rybniku no wtedy się nie udało. No i w sumie za 2 dni miała w Katowicach, więc przenieśliśmy wszystkie dokumenty do Katowic. W Katowicach teorię zdała za drugim. Nie ma co ukrywać, bo nie ma ciągłości filmu, więc nie mamy zamiaru was okłamywać. A teraz gdzie jedziemy? Tu są rzeczy.
Tam o, jedziemy na jazdy. Natalka dzisiaj ma pierwsze jazdy, sprzęgłem i gazem już operować umie, biegi wrzucać też, bo aż do drugiego, trójkę wrzuciłaś kiedyś?
Nie.
Trójkę nie wrzuciła, do drugiego biegu umie operować. Także no, mamy 9 rano, na 10 jesteśmy w Zabrzu ugadani. Szkoła, którą wybraliśmy, to jest Motorad w Zabrzu. Z placyku też wam coś nagramy, więc póki co szybkie zakupy w centrum handlowym. No i lecimy się spotkać z panem instruktorem. No i dzisiaj misja placyk.
Mhm.
Życzymy powodzenia. <laughs> Trochę się stresuję, no ale nie ma czym, przecież ze mną też jeździła, więc...
Ale z tobą jest, nie?
Ja jestem po prostu ciekawy, jak jej slalomy pójdą, bo to jest gdzieś tam najgorsze w tym wszystkim, ósemka slalom. No ale z wszystkimi, z którymi rozmawialiśmy, to ludzie nam mówią, że naprawdę wybraliśmy dobrą szkołę. No i Natalka tam się wiele nauczy, także oby tak było. Natalka,
No mi nagrywasz tyłek.
nie nagrywam ci tyłka, nagrywam kask, a każdy sobie zobaczy to, co będzie chciał. <laughs> Jesteśmy już na placyku w Motorad Zabrze.
Ale się ugotuje.
Będzie cieplutko, nie?
30 stopni ma być dzisiaj.
Troszkę będzie, kurde, do jeżdżenia, ale fajnie, bo pogoda przynajmniej. Pogoda dopisuje, humorki są.
Stres jest.
<laughs> Nie, no nie będzie tak źle chyba mi się wydaje.
Co?
Nie narób siary, bo cię dużo nauczyłem. <laughs> Nie, no musi być dobrze przecież, nie? Zaraz wam pokażę, jaki fajny placyk, bo tam już ktoś jeździ. Przekroczymy tutaj tylko ten rejon, gdzie jest najładniej, nie będziemy drzew pokazywać. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny placyk. Wow, ale mega. Na tym mi zależało, żeby placyk, na którym Natalka będzie się uczyć, był po prostu równy, bez jakichś tam dziur.
No.
No i powiem wam, że naprawdę mega to wygląda. Już widzę stąd jakiegoś transalpa tam jest. Jest ten kierownik z brodą.
Uff.
<laughs> Jestem ciekawy, na jakiego kursanta. Na jakiego...
Instruktora, nie kursanta. Kursantem jestem ja.
No dobra. <laughs> Na jakiego instruktora Natalka trafi? Gdzie musimy przejść, żeby mu nie przeszkadzać?
No.
To pójdziemy tam po boku. A potrzymasz sobie kurtkę? A nie, bo nie ma.
Jak? Buty, kurtka, co jeszcze?
Zobaczcie, tu chłopak będzie robił ósemeczki. O, tu jest slalom wolny teraz. Slalom wolny i teraz będzie... A, myślałem, że ósemkę zrobi.
Nie, on ćwiczy jedno.
Jednak nie zrobi ósemki. To będzie wszystko ten, wszystko na YouTubie, Natalka. Musisz to naprawdę dobrze... Musisz to naprawdę dobrze zrobić, żeby wstydu nie było.
Aha.
Widziałeś, jak tu chłopak zrobił ładnie?
Ale on już kilkanaście razy jeździła na biegach, kilkanaście razy.
No tak, ale tu są pachołeczki. Fajnie, bo akurat się zaczyna to chyba w cieniu. Więc powinno być dobrze, nie? O, tenerka stara. Bardzo ładna. Dzień dobry, to się kameruje. Przywiozłem tą piękną damę na trening. <laughs>
A to się ubiera.
Pomogę ci ewentualnie.
Przygotowania trwają. <laughs> Jaka szybka, ty. Kiedyś chciałem CB500, pamiętam. CB i jeszcze było G... Nie wiem, CB i jeszcze coś było, nie?
A, nie CBF-a?
Nie, to jest ten olejak. No, CB500, nie?
To jest płynem.
Powiedz widzom, co to jest.
<laughs> Masz tak grube kolana, że musisz ochraniacze na łokcie do nogi zakładać. <laughs> No pasują jak ulał.
Sięgnie, czy dajemy te na kolana? Czy gdzieś tam bije cię pod kolanem?
Spoko chyba, nie? Jak czujesz?
No za ciasno. Tutaj jest za ciasno.
Natalka będzie zaczynała na CB500, nie od 125. Jako że na dziewiątce już mojej jechała, no to na start. Taki moto. Tu jest ładna tenerka.
Co?
To tak ma być? Jak to ma być?
No tak, no dobrze masz.
A, zapomniałem ci powiedzieć, Natalia, słuchaj, jak masz jakiś tam problem z COVID-em czy z jakimiś innymi historiami, to swoją kamizelkę, jak może być żółta, pomarańczowa, nie ma znaczenia. Jeżeli nie masz problemu, możesz korzystać z naszej, bo każdy kursant u nas na placu musi być, że tak powiem, oznaczony, że jest kursantem. Poczekaj, na razie, bo ja chciałem zobaczyć, jak wyglądasz w kominiarce.
No.
Nie, na razie zdejmij kominiarkę.
A już tak ładnie ubrała.
No bo żeby mi się włosy nie rozwaliły.
Tak, bo nie chcę, trzymaj, to na plegary musisz już mieć.
Patrz, masz.
Chodź. Bo my na razie i rękawiczki tylko załóż. Bo wszystko, co będziesz robiła w tej chwili przy motocyklu, będziesz robiła w rękawiczkach i w ochraniaczach, czyli do tego się oswajamy. Za chwilę się ubierzemy, jak już będziemy jeździli, bo wiesz, no jest ciepło, to prawda, tu mamy naturalną klimę, ale generalnie wiesz, o co chodzi. Nie chcę, żebyś się grzała i żebyś mnie dobrze słyszała, bo my chwilę jeszcze przy tym motocyklu spędzimy. Dobra? Ready?
Ready, go.
Dobrze. To jest twój motocykl. Poznajcie się. Cebula, Nutella. Stoi w tej chwili motocykl na czym? Jak to się nazywa, wiesz? Nóżka. Podstawa boczna według ustawy, tak? W nomenklaturze motocyklowej to jest kosa. Więc jeżeli ja ci powiem złóż kosę, albo domknij kosę, albo cokolwiek, to nie, że masz nóż składać w kieszeni kosę, tylko to jest kosa, tak? Skoro stoi nam motocykl teraz na kosie, my się musimy nauczyć go z tej kosy zdejmować. Czyli składać tą kosę, będąc poza motocyklem. Dlaczego? Dlatego, że jak będziemy robili zadanie egzaminacyjne, czyli garaż egzaminacyjny, raczej niewskazane jest siedzenie na tym motocyklu. Są egzaminatorzy, którzy się zgodzą, żebyś przeprowadzała motocykl na siedząco, ale raczej będzie to trzeba zrobić stojąc obok. Czyli jak podchodzimy do motocykla, najpierw bym sobie wyprostował kierownicę, Podszedłbym do niego w lekkim rozkroku. Tu mamy taki uchwyt, tu mamy kierownicę. Dlaczego w lekkim rozkroku? Zauważ, że teraz mogę sobie swobodnie go wmanewrować. Gdybym podszedł zbyt blisko, to może mnie motocykl pociągnąć, albo mogę się gdzieś zakraść i może mnie przykryć. Składamy tą kosę. Załóżmy, że gdzieś go tam prowadzimy. Tak, coś robimy. Rozkładamy. Mamy tu taki specjalny, widzisz, pręt. Ustawiamy, skręcamy kierownicę i robimy taki ruch. Ten ruch jest ważny pod kątem egzaminu, prywatnie również. Po co ja zrobiłem ten ruch?
Żeby domknąć się po prostu.
Żeby się domkła i żebym pokazał egzaminatorowi, że zabezpieczyłem motocykl przed stoczeniem. Dlaczego? Bo nie mamy tu hamulca jakiego.
Ręcznie.
W samochodzie jak kończyłaś manewr, nie? To, a tutaj nie mamy, więc taki ruch. Spróbujmy ten motocykl zestawić i postawić z podstawy bocznej, czyli z kosy. Dobra.
Tak, dobra.
No, tak jak go czujesz. O. Tak. Daj rękę tu. Załóżmy, że go prowadzisz. I teraz spróbuj postawić i zabezpieczyć. Tak. Czyli wracamy do tej pozycji do motocykla bokiem. Tak. Ale nie na siebie. Do tyłu. O, widzisz? Widzisz, zupełnie inaczej się zachowała ta kosa teraz, bo ona się, tak jak sama powiedziałaś, co zrobiła? Domknęła. Oddychaj. No ja widzę, jak oddychasz.
Chyba pierwsza ósemeczka wlatuje.
O, właśnie tak.
Nie, przepraszam, przepychanie motocykla, czyli muszę gadać ciszej, żeby Natalka słyszała wszystko. No, czyli przepychanie motocykla, nie? To jest jedne z pierwszych zadań na egzaminie, bo pierwsze jest sprawdzenie stanu motocykla, łańcucha, no i później jest to przeprowadzenie, nie?
Good job.
Pan egzaminator widzę zadowolony, więc ja jestem dumny ze swojej kobiety.
Czyli co?
Rewelacja. Stresuje się troszkę ona, no ale widzę, że potrafi słuchać i wykonywać to, co pan instruktor jej przekazuje. Naprawdę fajne miejsce, jeżeli będziecie chcieli robić prawo jazdy. Polecamy tutaj to miejsce, czyli Motorad Zabrze. Naprawdę czysty, ładny, piękny placyk i podejście jak do kolegi, do koleżanki, a nie pod klienta, z którego trzeba by było wyharmać kasę.
Tak?
No mam nadzieję, że powstanie z tego fajny odcinek i dla nas fajna pamiątka. No i właśnie wy teraz to możecie oglądać, nie?
Jak ktoś widzimy, że no może nas nie widzi, nie? Lekko zatrąbimy, on, o, jestem, tak? Jest jakiś człowiek. Czyli wiadomo, urządzenia, które obsługujemy swoją nie za dużą dłonią, tak? Daję tu rękę. Kolejna sprawa.
Ta manetka tu, jak jesteś tu zakotwiczona, jak będziesz robiła przyciski, jak różne rzeczy, to już tu siedzi. To jest akurat silikonowa manetka, która nie jest śliska, ale ja mam na przykład w motocyklu metalową i mi ręka mogłaby co robić po tej manetce? Jeździć. Czyli jeżeli ja mam tu już zakotwiczoną, to już mam chwyt pewny. Już ta ręka tu siedzi. Następna sprawa, ergonomia tego. Co to jest? Jak to się nazywa? Dobrze, dźwignia hamulca, a w nomenklaturze motocyklowej klamka. Kosy, klamki, to jest w ogóle cała gangsterka. Zobacz, jak ta klamka jest wycięta. Daj rękę. Jeżeli mamy tu, popatrz, widzisz, gdzie ci siadają palce? To wycięcie. Gdybyś rękę trzymała tu, to już ledwo sięgasz, nie? No właśnie. Czyli po to my mamy te klamki tak usytuowane, żeby to grało tutaj. Następna rzecz. Na kierownicy mamy takie ciężarki tutaj. One są tu zmodyfikowane i bo tu są te gmole takie ochronne, tak? Te ciężarki, one są w kierownicy nie bez powodu. One zbierają wibracje i wyrównują nam drgania na kierownicy. Jeżeli ty byś jeździła z tą ręką tu, to gdzie te wszystkie wibracje by przechodziły? Tak są takie mikrowibracje, których ty nie czujesz.
No na ręce.
Wierciłaś kiedyś?
No.
Miałaś ręce takie po wierceniu, takie zdrętwiałe.
Nie.
No to po 200 kilometrach byś miała taką rękę. Dobra.
Nie tak.
Nie fajnie reaguje?
Nie.
A jak miałaby reagować? Dobra, pójdź tu. 2000 obrotów. Spróbuj mi ustalić 2000 obrotów.
Ojej.
A, nie fajnie jednak, nie fajnie. Nogi na poduszki. Raz sprzęgło i hamulec. Hamulec. Jest? Jest?
Ej, człowieku, tu nic nie jeździ. To znaczy nie, tu chyba jeździ. <laughs> O, stop. Aha, fajnie, że przez ten płot tu nic nie widać. Drewno wiezie na opał. Ciężkie czasy, węgla nie ma, drewno trzeba zwozić. A jak już jest, to jest bardzo drogie. Pam, pam, pararararara. 15 minut, dobra. Lecimy. Lecimy, go!
Witamy dzisiaj Pyskowice. Pyskowice, tutaj dzisiaj startujemy. Spotykamy się na Orlenie w Pyskowicach i zaraz będę na miejscu. O kurde. O! <laughs> O, mam 3 minuty spóźnienia, chyba się na mnie nie obrażą. No i właśnie z tych Pyskowic lecimy sobie później na Gliwice. Chyba to są Gliwice, zaraz się dopytamy. <laughs> Pam, param, pam, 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 pam. Kurde, a myślałem, że się normalnie nie wyrobię, nie? To znaczy i tak się 3 minuty spóźniłem. Myślałem, że więcej czasu mi zejdzie. Ta droga tutaj jest naprawdę fajna i szybko da się dojechać. A może to ja będę pierwszy? Gdzie ten Orlen? A on jest tam dalej. On jest tam dalej, nie tutaj. Myślałem, że tutaj już w lewo. Brum, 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 brum. Andrzej, zaświeć zielony. Nie ma MTczka? Gdzie jest MTczek? No nie mogę. Jak to możliwe? Albo stoi gdzieś z tyłu pewnie. <laughs> No jedźcie, ja pierdzielę, no. O. Nie ma. Może tu? Nie ma. Ale jaja. Dobra, w takim razie zaczekamy sobie, no.
Siema. Co tam, Krzysiu?
Długo czekałeś?
7 minut?
Ile?
7 minut. 3 minuty się spóźniłem, a wy 7. 10.
<laughs>
Wy mi tak specjalnie powiedzieliście, żebym wcześniej przyjechał, nie?
Nie, bo ten jeszcze na kiblu siedział.
Nie. No bo <laughs> ona mówi, zrobię jajecznicę, a później nie, to jednak nie robię.
<laughs>
Zjemy płatki. No i zjadłem to mleko z tymi płatkami, mówię, teraz to muszę iść do kibla.
Nie, bo ja bym i tak tego nie zjadła teraz.
Uśmiech.
No na pewno widać. <laughs>
Kłe, kłe, kłe. Ale masz piękny plecak, Krzysiu.
Zajebisty, nie?
A.
A, ja tak szukam teraz jaki plecak. O co chodzi?
<laughs>
Mam dla was małe co nieco, żebyście się nie nudzili.
Co?
Jedzonko.
<laughs> No ale to spokojnie, to jest takie lekkie.
Jedzonko? A ja hot doga wpierdzieliłem. Jeszcze mam bułeczki w tym...
O, spoko.
W plecaku.
No ale domowe to lepsze, nie?
No.
Sama robiłam, musisz skosztować.
Mówisz, że będę zadowolony i Darek też?
Ta, Darkowi to wczoraj tak smakowało?
No kurwa, całe zjadłem.
Natalia jak przed jazdami.
Ej, Natalka.
Zawsze jest trochę stresowo z początku.
Stresik? Cześć.
<laughs> Czemu ty tak robisz? Kamera jest prosto na mnie.
Fajnie.
Znowu.
A few minutes later.
O! Ale strzela! Lecimy. Kurde, zapomniałem się dopytać, gdzie to w końcu było. Czy w Gliwicach, czy w Zabrzu? A, dobra, nieważne. Lecimy sobie. <laughs>
Natalka mówi, że szkoda, że nie możemy razem pogadać. <laughs>
No! <laughs> Mój nie jest taki głośny. Oj, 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 co to było? No i gdzie wy się tak śpieszycie? Ludzie, ludzie. Paliwo bardzo potaniało. 6,86, tak? Dobrze widziałem? Kurde, prawie jak za darmo. <laughs> O ile dobrze pamiętam, to był taki czas, że przekroczyło chyba ósemkę. Także nie ma źle. Dalej mamy dobrobyt w tym pięknym kraju. <laughs> Ja jestem ciekawy, ile to wykaże decybeli. Bo te 96, które jest dozwolone, to wydaje mi się, że może to przekroczyć. <laughs> Ojejku, o nie, to żeś się wdupił teraz. To jak ja tam mam wjechać teraz? O ludzie, złoć. Ty, ty, ty niegrzeczny. <laughs> Zimno mi! <laughs> Idź, Grażyna, idź, idź. O, Gliwice, jednak to Gliwice. No chyba, że zjedziemy zaraz gdzieś. O, w lewo, dobra. To chyba gdzieś już blisko jest. A jednak nie, bo to jest wyjazd na drogę i numer 1 chyba. Tak, to jest dwupasmówka tutaj. Droga, która jest uważana za bardzo niebezpieczną. Bardzo dużo wypadków, z tego co słyszałem. No tak jest, czarny punkt. 21 zabitych, 134 rannych. Tutaj się do Zabrza wjeżdża. To pamiętam tą drogę. Tutaj będziemy mieli światła i pewnie na światłach w lewo. No, albo i nie. <laughs> Zabrze, witamy Zabrze! Siemanko! <laughs> <laughs> Chyba przysnął trochę Darek. <laughs> O, ósemeczka. Ciekawe, czy bym Hondą zrobił teraz ósemkę. Pewnie nie.
Dobra, to ja idę ósemki już trenować.
<laughs> Trochę ci się przysnęło.
No nie, kurde, gdyby nie ja, to by...
Tak. Czekaj, idę sprawdzić, jak mi ósemki idą.
No ja tym nie zrobię. Wydaje mi się, że nie. A spróbuję sobie. <laughs> Kurde, kiedy ja to robiłem ostatni? Ostatni raz to robiłem 4 lata temu? Na sportowym motocyklu jest ciężej. A czemu te pachołki tak daleko stoją? One chyba... One tu powinny być. No nie, coś tu jest nie tak. <laughs> Dobra, olać to. A tam jest ósemka. Tu jest jakaś dziwna. Slalom wolny. O nie! O! <laughs> Jeszcze raz, druga próba. Nie wiem, czy od tej strony można. Zrobiłem. <laughs> Ale na sportowym motocyklu bardzo ciężko. Nie ma lekko. Dobra, Darek, teraz ja wypierdzielaj. <laughs> Wypad! <laughs> Dobra, we dwóch to nie ma opcji w ogóle. Ósemkę łatwiej. Ósemka jest, wydaje mi się, prosta dosyć. Chociaż też troszkę się trzeba napracować tym sprzęgłem. Trzeba wiedzieć co i jak. Ale jest to wykonalne.
Ósemka lightowo, ale tego się nie da zrobić
To jest slalom wolny.
No, na sportowym motocyklu ciężko. No.
Da się zrobić.
Co? Znaczy zrobiłem raz, ale bardzo ciężko. Bardzo ciężko na tym. O, a tam jeszcze jest... Co to jest? Slalom szybki, slalom wolny? Czy jak to się tam nazywało? A, tutaj trzeba jechać 30, ale ja tu nie wiem, czy ja to <laughs> zrobię. Dobra, mamy 35. Przewrócił pachołek. <laughs> Bez problemu. Bez problemu. Lekko. Ej, powiem ci, ten slalom wolny to przejebane zrobić. Na tym, na sporcie. Jednak zwinność też się liczy, nie? Mówię, że ten slalom wolny na sportowym motocyklu jest przejebany zrobić. Jednak, wiesz, no to jednak się przydaje przy tym. Nawet ósemkę da się zrobić, ale ciężko jest.